Cześć, dobry wieczór. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny wieczór. I budujemy swoją wdzięczność. Proszę napisz, za co jesteś wdzięczny, za co jesteś wdzięczna. Budujemy. Wdzięczność jest bardzo, bardzo istotna. Ja przygotowałem cytat, za który jestem wdzięczny. Oszukujemy się tak często, że gdyby nam za to płacono, moglibyśmy się spokojnie utrzymać. Niesamowicie prawdziwe. Tak często się oszukujemy, tak często kłamiemy, tak często prorokujemy w czarnych wizjach, w czarnych scenariuszach, że gdyby za to nam zaczęto płacić, byśmy się utrzymali. Więc co warto zrobić? Odwrócić swoje negatywne myśli, odwrócić negatywne spostrzeganie. Oczywiście nie okłamywać się, że świat jest cudowny, piękny, wspaniały i nie czyhają zagrożenia, ale starać się myśleć choćby pozytywnie. Nie prorokować, nie przewidywać w czarnych scenariuszach. Oszukujemy się zbyt często i te oszustwa prowadzą nas w dół. Wspaniałego, cudownego wieczoru. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Cześć, pa.